Witam Was z miłością, radością i wdzięcznością w ogólnym czytaniu na tydzień od 7 sierpnia do 13 sierpnia 2023 roku. W tym tygodniu, szczególnie na początku tygodnia, dosyć dużo przeprowadzimy rozmów. Nie do końca będziemy z nich zadowoleni, nie do końca będziemy uważali, że wszystko poszło tak, jak powinno pójść, że być może efekt będzie dla nas negatywny. Natomiast czasem okaże się, że wszystkie te rozmowy, które przeprowadziliśmy i te działania, które włożyliśmy, będą miały efekt pozytywny. Jeżeli bronimy swojego zdania, to w tym tygodniu prawda wyjdzie na jaw. Jeżeli tylko mamy rację, to ona na pewno się ujawni. Koniec tygodnia pokazuje nam się bardzo, bardzo dynamiczny, namiętnie, z nowymi początkami, z nowym działaniem, z nowymi znajomościami do relacji, do związku, jeżeli ktoś takie potrzebuje. Jeżeli chodzi o uczucia, zwróćmy uwagę, czy czasami nie jesteśmy w związkach zbyt ostrzy lub nieobecni. Czy nasza prawda jest naszą prawdą, ale czy druga strona też to rozumie i wie, o co nam na pewno chodzi? Czy nasza komunikacja jest dobra, zrozumiała nie tylko dla nas, ale też dla drugiej strony. W tym tygodniu jest taki czas dla par, które będą świętować czy rocznice, czy uroczystości, a u wielu z Was także początek nowej, pięknej relacji, opartej na miłości, zaangażowaniu, w której też będzie się bardzo dużo działo. Ten tydzień jest jak tornado, jeżeli chodzi o związkach. W związkach przyniesie dużo, dużo emocji, działań, ale też miłości, ciepła. Jeżeli chodzi o finanse, tydzień dosyć stabilny, ponieważ to, co wypracowaliśmy sobie przez ostatni rok, szczególnie w tym tygodniu odczujemy tego efekty. Jeżeli pracowaliśmy sumiennie, dostaniemy sowitą zapłatę. Tydzień bardzo sprzyjający finansowo, nawet nieoczekiwane nagrody, awanse, uznania, ale wyłącznie z nagrodą pieniężną pokażą się nam w tym tygodniu.
Tydzień finansowo bardzo zrównoważony, bardzo taki spokojny, ale też dający nam do przemyślenia, że to, co robiliśmy do tej pory, robiliśmy właściwie, a będziemy wiedzieć to po naszych efektach. Jeżeli chodzi o zdrowie, tutaj przy niektórych z Was pokazuje się drobne leczenie, konsultacje u lekarzy, ale też i problemy z ciałem. Zwróćmy uwagę teraz, zadbajmy o to nasze ciało. No, wyjątkowo mocno się w tym tygodniu upomina. Na co powinniśmy zwrócić uwagę takiego trudnego, czego się nie spodziewamy? To przede wszystkim zwróćmy uwagę na finanse. Czy wszystko tutaj jest w równowadze, czy nikt nie próbuje nas oszukać, czy my nie próbujemy oszukać kogoś. Działania, które będą ze strony mężczyzn. Ponieważ my mamy swoje wizje, a ktoś ma inne, możemy się tutaj nie zrozumieć, więc zwróćmy uwagę, czy oby nasza komunikacja w tym tygodniu jest poprawna. Co nas pięknego spotka? To, że zacznie się coś nowego. Jeżeli macie jakieś zabiegi w tym tygodniu, to są dobre wiadomości, ponieważ one przyniosą nam uleczenie, wyzdrowienie i wszystko będzie w porządku. Też zwróćmy uwagę, że czasami możemy być bardziej zamyśleni, nieobecni, ale to jest naturalne. To jest coś pozytywnego, ponieważ my tego potrzebujemy, a ten tydzień, w którym będzie się bardzo dużo działo, będzie intensywny, będziemy potrzebować też troszeczkę pobycia samym ze sobą. Niesamowicie cudny tydzień, energetycznie piękny, ponieważ dodatkowo jesteśmy wspierani przez gwiazdkę, energię kosmiczną, która pokazuje nam, że jesteśmy wszyscy dziećmi Bożymi. Niech nam się wiedzie, niech nam się darzy, niech nas wspierają bogowie starzy.